Tom pierwszy, rozdział szesnasty. Ona, on i ci inni. Przed paroma laty, przebywając u ciotki w Paryżu, Izabela poznała wielkiego włoskiego tragika, Rossiego. Bela kochała się w nim i wcale tego nie ukrywała. Rossi też coś czuł do niej, bo codziennie przyjeżdżał do domu hrabiny. Wyjeżdżając do Ameryki, ofiarował jej włoski egzemplarz Romea i Julii. Po latach, dokładnie tego dnia, w którym była umówiona na obiad z Wokulskim, Rossi miał pojawić się u hrabiny, gdyż był akurat w Warszawie. Na tę okazję Izabela ubrała się tak pięknie, jak tylko mogła. Była u cioci już o pierwszej i z niecierpliwością wyczekiwała włoskiego amanta. Serce jej biło mocniej na każdy dźwięk przejeżdżającej dorożki. Tymczasem Rossi nie przyszedł. Przysłał tylko list, w którym przepraszał za zawód i usprawiedliwiał się niespodziewaną wizytą jakiejś wysoko położonej osoby. Po czterogodzinnym oczekiwaniu Izabela wróciła do domu oburzona. Mimo jednak gniewu wzięła do rąk egzemplarz Romea i Julii i przeglądając go, rozmyślała. Wyjść za Rossiego? Dbać o jego garderobę teatralną, a może przyszywać mu guziki do nocnych koszul? Panna Izabela wstrząsnęła się. Kochać go bez nadziei to dosyć. Kochać i czasami porozmawiać z kim o tej tragicznej miłości, może by z panną Florentyną. Nie, ona nie ma dosyć uczucia. Daleko lepiej nadawałby się do tego Wokulski. Patrzyłby jej w oczy, cierpiałby za siebie i za nią. Ona opowiadałaby mu, bolejąc nad własnym i nad jego cierpieniem, i w taki sposób bardzo przyjemnie upływałyby im godziny. Kupiec galanteryjny w roli powiernika. Można by zresztą zapomnieć o tym kupiectwie. W tej samej porze pan Tomasz, zakręcając siwego wąsa, spacerował po swym gabinecie i myślał: Wokulski jest to człowiek ogromnie zręczny i energiczny. Gdybym miał takiego plenipotenta, tu westchnął, nie pozbyłbym się majątku. No, już stało się. Za to dziś go mam. Z kamienicy zostanie mi czterdzieści, nie, pięćdziesiąt, a może i sześćdziesiąt tysięcy rubli. Nie, nie przesądzajmy. Niech pięćdziesiąt tysięcy. No, niechby tylko czterdzieści tysięcy. Dam mu to, on będzie mi płacił z osiem tysięcy rubli rocznie. Resztę zaś, jeżeli interes pójdzie w jego rękach, jak się spodziewam, resztę procentów każę kapitalizować. Za pięć, sześć lat suma podwoi się, a już za dziesięć może wzrosnąć w czwórnasób, bo to w operacjach handlowych pieniądze szalenie się mnożą. Ale co ja mówię, Wokulski, jeżeli jest naprawdę genialnym kupcem, powinien mieć i z pewnością ma sto za sto, a w takim razie spojrzę mu w oczy i powiem bez ogródki. Dawaj ty innym, mój dobrodzieju, piętnaście albo dwadzieścia procent rocznie, ale nie mnie, który się na tym rozumiem. I on naturalnie, zobaczywszy z kim ma do czynienia, zmięknie od razu i może nawet wykaże taki dochód, o jakim mi się nie śniło. Dzwonek w przedpokoju uderzył dwa razy. Pan Tomasz cofnął się w głąb gabinetu i usiadłszy na fotelu, wziął do rąk tom przygotowanej na ten cel ekonomii Supińskiego. Mikołaj otworzył drzwi I za chwilę ukazał się Wokulski. Po wymianie uprzejmości panowie zaczęli rozmawiać o sprzedaży kamienicy. Tomasz oczekiwał za nią od stu do stu dwudziestu tysięcy rubli, a pieniądze uzyskane ze sprzedaży chciał zainwestować w spółkę prowadzoną przez Stanisława. Wokulski pochylił głowę na znak zgody i pomyślał, że jednak pan Tomasz za swoją kamienicę nie dostanie więcej nad dziewięćdziesiąt tysięcy rubli. Tyle bowiem miał w tej chwili do dyspozycji, a nie mógł zaciągać długów bez narażania swego kredytu. Tobie oddam, panie Stanisławie, mówił pan Łęcki, i właśnie chciałem zapytać się, czy przyjmiesz. Ależ rozumie się. I jaki mi dasz procent? Gwarantuję dwudziesty, a jeżeli interesa pójdą lepiej, to i wyższy, odparł Wokulski, oddając w duchu, że więcej nad piętnaście procent nie mógłby dać komu innemu. Filut, pomyślał pan Tomasz, sam ma ze sto procentów, a mnie daje dwadzieścia. Głośno jednak rzekł. Dobrze, kochany panie Stanisławie, przyjmuję dwadzieścia procent, bylebyś mi mógł wypłacić z góry. Będę płacił z góry. Co pół roku, odpowiedział Wokulski, lękając się, ażeby pan Tomasz nie wydał pieniędzy zbyt prędko. I na to zgoda, rzekł pan Tomasz tonem wielkiej serdeczności. Rozmowę przerwał im Mikołaj, który w imieniu pań prosił na obiad. Wokulski był pod wrażeniem piękna panny Izabeli. Uczucia nim targające sprawiły, że później nie mógł sobie przypomnieć dokładnego przebiegu rozmowy. Na wieść o tym, że Stanisław wybiera się na wystawę do Paryża, Bela wyraziła chęć wyjazdu. Gdy usiedli do stołu, Stanisław był zupełnie spokojny. Tak spokojny, że aż go to przerażało. Opuścił go szał miłości i nawet pytał sam siebie, czy ona jest kobietą, którą kochał. Bo czy podobna kochać się tak jak on i siedząc o krok od przyczyny swego obłędu, czuć taką ciszę w duszy, tak niezmierną ciszę. Myśl miał tak swobodną, że nie tylko dokładnie widział każde drgnienie fizjonomii swoich współbiesiadników, ale jeszcze, co już było zabawne, patrząc na pannę Izabelę, robił sobie następujący rachunek. Suknia piętnaście łokci surowego jedwabiu po rublu, piętnaście rubli, koronki z dziesięć rubli, a robota z piętnaście. Razem czterdzieści rubli suknia, ze sto pięćdziesiąt rubli kolczyki i dziesięć groszy róża. Mikołaj zaczął podawać potrawy. Wokulski bez najmniejszego apetytu zjadł kilka łyżek chłodniku, zapił portweinem, potem spróbował polędwicy i zapił ją piwem. Uśmiechnął się, sam nie wiedząc czemu, i w przystępie jakiejś żakowskiej radości postanowił robić błędy przy stole. Na początek, skosztowawszy polędwicy, położył nóż i widelec na podstawce obok talerza. Panna Florentyna aż drgnęła, a pan Tomasz z wielką werwą począł opowiadać o wieczorze w Tuleriach, podczas którego na żądanie cesarzowej Eugenii tańczył z jakąś marszałkową menueta. Podano sandacza, którego Wokulski zaatakował nożem i widelcem. Panna Florentyna o mało nie zemdlała. Panna Izabela spojrzała na sąsiada z pobłażliwą litością.
A pan Tomasz zaczął także jeść sandacza nożem i widelcem. Jacyście wy głupi, pomyślał Wokulski, czując, że budzi się w nim coś niby pogarda dla tego towarzystwa. Na domiar odezwała się panna Izabela, zresztą bez cienia złośliwości. Musi mnie papa kiedy nauczyć, jak się jada ryby nożem. Wokulskiemu wydało się to wprost niesmaczne. Widzę, że odkocham się tu przed końcem obiadu, rzekł do siebie. Moja droga, odpowiedział pan Tomasz córce, niejadanie ryb nożem to doprawdy przesąd. Wszak mam rację, panie Wokulski? Przesąd? No nie powiem, rzekł Wokulski. Jest to tylko przeniesienie zwyczaju z warunków, gdzie on jest stosowany, do warunków, gdzie nim nie jest. Pan Tomasz aż poruszył się na krześle. Anglicy uważają to prawie za obrazę, wydeklamowała panna Florentyna. Anglicy mają ryby morskie, które można jadać samym widelcem. Nasze zaś ryby ościste może jedliby innym sposobem. O, Anglicy nigdy nie łamią form, broniła się panna Florentyna. Tak, mówił Wokulski, nie łamią form w warunkach zwykłych, ale w niezwykłych stosują się do prawidła, robić jak wygodniej. Sam zresztą widywałem bardzo dystyngowanych lordów, którzy baraninę z ryżem jedli palcami, a rosół pili prosto z garnka. Lekcja była ostra. Pan Tomasz jednak przysłuchiwał się jej z zadowoleniem, a panna Izabela prawie z podziwem. Ten kupiec, który jadał baraninę z lordami i wygłaszał tak śmiało teorię posługiwania się nożem przy rybach, urósł w jej wyobraźni. Kto wie, czy teoria nie wydała się jej ważniejszą, aniżeli pojedynek z Krzeszowskim. Więc pan jest nieprzyjacielem etykiety? Spytała. Nie, nie chcę tylko być jej niewolnikiem. Są jednak towarzystwa, w których ona przestrzega się zawsze. Tego nie wiem, ale widziałem najwyższe towarzystwa, w których o niej zapomniano w pewnych warunkach. Po obiedzie Stanisław, Izabela i Tomasz udali się na kawę do gabinetu pana. Po jakimś czasie pojawił się Mikołaj z listem od hrabiny. Tomasz postanowił odpisać, a Bela wraz z Wokulskim przeszli do salonu obok. Izabela wiedziała, że list ten napisał pan Tomasz sam do siebie. Koniecznie bowiem potrzebował choć pół godziny przedrzemać się po obiedzie. Wokulskiemu, kiedy znalazł się z nią sam na sam, krew uderzyła do głowy. Tak, on może być, on będzie moim powiernikiem, myślała panna Izabela, topiąc słodkie spojrzenie w zdumionych oczach Wokulskiego. Jeżeli jest jakie niebo, mówił sobie Stanisław, błogosławieni nie doznają wyższego szczęścia, aniżeli ja w tej chwili. Milczenie przerwała Izabela i zagadnęła gościa o jego pojedynek z Krzeszowskim. Była wdzięczna, że po wszystkim została przeproszona przez barona, który mimo wszystko życzliwie wypowiadał się o Stanisławie. Panna Izabela wyciągnęła rękę i zostawiwszy ją na chwilę w rozpalonej dłoni Wokulskiego rzekła: pomimo niewątpliwej dobroci barona, ja jednak tylko panu dziękuję. Dziękuję. Są przysługi, których się nieprędko zapomina i doprawdy, tu zaczęła mówić wolniej i ciszej, doprawdy ulżyłby pan memu sumieniu, żądając czegoś, co by zrównoważyło pańską uprzejmość.
Wokulski puścił jej rękę i wyprostował się na krześle. Był tak odurzony, że nie zwrócił uwagi na ten mały wyraz uprzejmość. Dobrze, odparł, jeżeli pani każe, przyznam się nawet do zasługi. Czy w zamian wolno mi zanieść prośbę do pani? Tak. A więc, mówił rozgorączkowany, proszę o jedno, ażebym mógł służyć pani. O ile mi siły starczą, zawsze i we wszystkim. Rozmowę ich przerwało nadejście Tomasza. Jeszcze z kwadrans posiedzieli we troje, rozmawiając o niedawnej zabawie w Dolinie Szwajcarskiej na cel dobroczynny, o przybyciu Rossiego i o wyjeździe do Paryża. Nareszcie Wokulski z żalem opuścił miłe towarzystwo, obiecując przychodzić częściej i współcześnie z nimi jechać do Paryża. Zobaczy pan, jak tam będzie wesoło, rzekła panna Izabela na pożegnanie.